Cześć ludzie, witam was w odcinku na moim kanale z gry GTA 5, tym razem tryb fabularny, czyli mianowicie chcę wam pokazać, jak zrobić kupę szmalu i przy tym się dobrze bawić. Mianowicie wchodzimy sobie w internet, wchodzimy w pieniądze i usługi, giełdę, wchodzimy na rynki i kupujemy AUG. To jest firma ubezpieczeniowa. Czyli jeśli, wytłumaczę wam to. Jeśli zrobimy totalny rozpierdziel w mieście, wzbogacimy się na tej firmie. A przyznajcie, kto nie lubi robić totalnego rozpierdzielu w świecie GTA? Wysadzanie samochodów granatnikiem. Ale Michaelowi nie chciało się temu samemu robić, więc zaprosił Franklina. Ale Trevor nie miał czasu. Więc panowie przyszli na ulicę i zaczęli się bawić. I Michael na samym początku mocno oberwał. <laughs> Jak mam być szczery. Musimy naprawdę robić totalny... Dobra, co... Franklin już nawala też. Franklin zaczyna się wczuwać. I teraz musimy po prostu robić totalny rozpierdziel. Tak, miał być totalny rozpierdziel, ale no... Dobrze widzicie, co się stało. I to ciało Michaela, które poleciało we Franklina. Ciężarówka zostawiła mi widok. Bardzo zła ciężarówka.
Dumbass kid.
Co durny dzieciak, ty zacząłeś. I teraz wchodzimy w internet. I uwaga. Hajs jest na minusie. Ale nie martwcie się, bo wystarczy, że teraz pójdziemy się przespać. Kupiłem też tą firmę w dość złym czasie, bo tą firmę najlepiej kupować, jak jest na minusie. Ja ją akurat kupiłem, jak była na plusie. Więc teraz dzwonimy po taksówkę. Żeby przyjechała.
Whatever you say. Hello. Yeah, can you send out a cab to me?
I'm sending one out right now.
Sounds good, thanks.
A tak w ogóle dziękuję wam za 91 subów. Jeszcze 9 subów i dobijamy 100 subskrypcji. Naprawdę będzie to dla mnie ważne wydarzenie. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć na 100 subskrypcji w komentarzach. No to jest nasza taksówka.
Akurat jest tutaj moja taksówka, więc zostawię pana w spokoju. No to my się już widzimy przy łóżku. Dobrze, jesteśmy już przy łóżku, to teraz idziemy spać. I giełda powinna nam już wskoczyć do góry. A jak nam nie wskoczy, to śpimy tyle razy, ile. Dopóki się nie uda. W ogóle napiszcie, czy już graliście w fabule, czy przeszliście już fabułę. I napiszcie, ile razy przeszliście tą fabułę. Ja sam przeszłem fabułę 3 albo 4 razy. I teraz trzeba uderzać w kimę, dopóki nie wskoczą wam zarobki do góry po prostu. Sprawdźmy teraz, czy będziemy mieli zarobki do góry, a jak nie, to widzę się z wami po cięciu kolejnym. Nie wskoczyły, nawet się w ogóle nie zmieniły, no to widzę się z wami zaraz po cięciu. Chodzimy i sprawdzamy. I proszę, mamy proficik. Może nie jakiś duży, pewnie gdybym się przespał jeszcze z kilka razy, profit by wzrósł, no ale tyle nam starczy. No, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Dajcie lajka, subskrypcję i udostępnijcie go, żeby więcej ludzi mogło tak genialnie zarabiać pieniądze w GTA. Na razie.
PlayStation.